Cześć. Pytaliście na live'ach o aferę, o której wszyscy mówią, o Epsteina. Mamy ujawnienie akt. Ja kiedyś interesowałam się ogólnie tą postacią i domniemanym samobójstwem, ale w tej chwili cała ta historia nabiera jeszcze innych barw, ponieważ po pierwsze podważa w sposób jednoznaczny pewne duchowe i nawet naukowe czy polityczne autorytety, a po drugie zmusza do refleksji. I tutaj właśnie w tym kierunku chciałabym pójść, bo po trzecie jeszcze aktywuje mnóstwo teorii spiskowych, których jest aż tyle w internecie, że trudno się opędzić, trudno nie trafić na te treści. Mamy w tych aktach ujawnienia dotyczące wielu osób, które są nadal gdzieś tam na jakimś publicznym świeczniku, czy to ze względu na autorytet moralny, duchowy, czy polityczny, czy jeszcze inny naukowy. I o tych kilku osobach powiem, oczywiście nie zamierzam omawiać wszystkich, ale powiem też z mojej strony o tym, co uważam tu za najbardziej kluczowe dla nas, dla ludzi świadomych na kanale Master Your Life. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to przedstawię się króciutko. Nazywam się Izabela Kopaniszyn, jestem doktorem socjologii, psychologiem transpersonalnym, terapeutką, coachem i zapraszam do nas, do Sintry, gdzie razem z mężem prowadzimy duże centrum rozwojowe, po to, byś mógł przeżyć transformujące doświadczenia, byś mógł zobaczyć, co naprawdę w życiu jest ważne poza tym, co ci wmówiono, byś mógł się odwirusować, odprogramować i zaprogramować sam na nowo. Tworzymy tutaj na tym kanale społeczność ludzi zainteresowanych świadomością, jej granicami, jej poszerzaniem, a po więcej zapraszam Cię oczywiście na naszą stronę www.masteryourlife.pl. Kochani, od razu tu moja uwaga, sugestia, sprawdzajcie te dane. Jeżeli widzisz jakiś straszny rytuał, który opisuje się jako jedzenie dzieci, picie krwi niemowląt, masz takie cudowne narzędzie jak chatbot, ChatGPT, Gemini czy inny i do niego możesz wkleić czy to screenshota, jeśli jest to filmik, bo on niestety jeszcze nie da rady przeanalizować wideo, ale możesz też dać link, możesz zwyczajnie dać zdjęcie, pobrać i wstawić chatbotowi zdjęcie i poprosić o źródło. Chatbot jest w stanie dużo lepiej niż ty znaleźć pochodzenie oryginalne danego materiału i stwierdzić, czy jest on wiarygodny, czy nie. I od razu z góry mówię, zrobiłam wiele takich eksperymentów. Większość tych bzdur, tych zdjęć, tych opisów jest po prostu pewnego rodzaju fikcją literacką, która sprowadza się do mnożenia wysoce emocjonalnego kontentu po to, by była klikalność, po to, by algorytm podpowiadał, bo algorytm generalnie każdy, czy to Facebooka, czy Instagrama, czy innego medium, jest ustawiony na klikalność. O tym też mówię wielokrotnie w moich wideo. Także bądźmy sceptyczni, bądźmy ostrożni, bądźmy uważni, nie wykluczajmy niczego tylko dlatego, że wydaje się nieprawdopodobne albo że bardzo trudno byłoby nam żyć z tym, że coś takiego się dzieje, ale sprawdzajmy. Bądź sceptyczny, po prostu. To jest to moje wezwanie na początek. I tutaj chciałabym się odnieść do kilku materiałów, które znalazłam w sieci. Otóż może powiedzmy na początek, kim był Jeffrey Epstein. Choć wydaje się, jakby zmartwychwstał w tej chwili i oczywiście trafiłam również na spiskowe teorie o tym, że Epstein jednak żyje, ale jak wiecie, Elvis też jest wiecznie żywy i Michael Jackson i Prince, wszyscy oni są podejrzewani o to, że żyją, bo tak to już działa, tak działa ludzki umysł, że czasami wolimy sobie stworzyć nieprawdopodobną teorię po to, żeby nie uwierzyć w to, że nasz idol czy osoba, którą podziwialiśmy, lubiliśmy, faktycznie zmarła. I tutaj nie będziemy się oczywiście w to zagłębiać, bo to nie ma żadnego sensu. Natomiast Jeffrey Epstein, jak wiadomo, po angielsku to brzmi lepiej, he was suicided, czyli popełniono mu samobójstwo najprawdopodobniej, a świadczą o tym takie fakty jak jego zgłoszona, zadeklarowana chęć współpracy z organami ścigania, gdy już był w więzieniu, bo jak wiadomo został zabity lub popełnił samobójstwo w więzieniu i w związku z tym nie trzyma się to zwyczajnie kupy, żeby ktoś, kto zamierza właśnie ujawniać, chciał się jednocześnie zabić. On raczej chciał siebie chronić i wiadomo o ludziach narcystycznych, jakim niewątpliwie był Jeffrey Epstein, że oni raczej są tchórzliwi i <laughs> niechętni do tego, by łatwo targać się na swoje życie, a tu była deklarowana współpraca. Z kolei Ghislaine Maxwell była jego niby to partnerka, tak naprawdę partnerka głównie w biznesie zwanym handel ludźmi, czy w biznesie zwanym wabienie młodych dziewcząt nieletnich do jego czy ich pałacu na wyspę, po to, by mieć różne haki na ważnych ludzi wysoko postawionych. Tak widziałabym tę operację jako jej główny cel, a nie rytualne jedzenie dzieci. Ghislaine była córką, jest córką Roberta Maxwella, który z kolei W sposób udokumentowany, to wiadomo, współpracował intensywnie z Mossadem. I dlatego akurat te kierunki rozważań, że była to operacja polityczno, może nawet militarna w pewnym sensie, są dużo lepszą teorią i dużo mniej negatywnie spiskową, nawet jeśli mówią o spisku, niż te wszystkie, wiecie, krwawe mordy i tak dalej. W każdym razie, no na przykład takim bardzo kontrowersyjnym elementem dyskusji, i słusznie akurat, jest nauczyciel duchowy Deepak Chopra. Bardzo znany od wielu lat, propagujący adualność, od wielu lat mówiący o medytacji, o umyśle i tak dalej. Też mam jego książki. Deepak Chopra to jedna z osób, które wzbudziły dość duże poruszenie po tym, jak ujawniono, że pisał do niby biznesmena, ale to też jest kontrowersyjne, ponieważ Epstein stał się biznesmenem znikąd i nagle, jak pokazują dochodzenia, więc ktoś prawdopodobnie wpompował w niego te pieniądze, żeby miał wpływy i wiódł życie, jakiego, jak się później okazuje również z akt, zazdrościli mu nawet ci, którym się dobrze powodzi. I do tego pedofila, nawet gwałciciela. Nauczyciel duchowy Deepak Chopra napisał: Bóg jest konstruktem, urocze dziewczyny są prawdziwe. Oraz przyjedź z nami do Izraela, zrelaksuj się i baw się dobrze w towarzystwie ciekawych ludzi. Jeśli chcesz, użyj fałszywego nazwiska. Przywieź swoje dziewczyny. Będzie fajnie, że będziesz z nami. Ludzie, nawet pokroju Chopry, okazują się być wtedy zupełnie niewiarygodni. Jeżeli pisał w ten sposób, ewidentnie zabiegając o względy takiej osoby, jaką był Epstein, to znaczy, że coś jest nie tak. Po prostu nie bójmy się tego powiedzieć. To nie była chwila słabości. To jest, moim zdaniem, jakiś aspekt ukrytego narcyzmu i pokusa, by jednak pławić się w świetle własnej i cudzej chwały, w świetle reflektorów, w świetle przywilejów, bo cała procedura związana z nadużyciami wobec tych kilkunastoletnich dziewcząt była skierowana na to, by ludzie, którzy korzystali z tej oferty dziwnej, czuli się uprzywilejowani. 60, 70 lat starsi mężczyźni dokonywali aktów, które trudno nawet nazwać współżyciem seksualnym, aktów przemocy, aktów nadużycia na tych młodych dziewczątach, które wierzyły, że poprzez tę koneksję czeka je coś lepszego, więc formalnie nie były porywane. Może nawet niektóre formalnie nie były wcale gwałcone. Wierzyły, że jadą na przyjemną przygodę na Wyspę Bogacza, gdzie kroi się przed nimi perspektywa zostania aktorką, modelką i tak dalej. Normalne, dopuszczalne marzenia młodej, ładnej dziewczyny. I tak właśnie działała Ghislaine Maxwell. Ona je wabiła, ona też była ładną, dobrze ubraną, wiarygodnie wyglądającą kobietą, wykształconą. W związku z czym ufały. No a potem prawdopodobnie okazywało się, że jest za późno. I otóż Deepak Chopra brał udział w tych imprezach. A skoro te imprezy mu się podobały, nie miał żadnych moralnych wątpliwości, to znaczy, że nie zasługuje na miano naszego autorytetu duchowego. Sama mam jego książki. Nawet powiedziałabym, że wiele z nich jest ciekawych, na przykład Medytujący umysł, 10 kroków wolnego życia chyba, jakoś tak, bardzo dawno je czytałam. Ale wtedy Deepak pławił się jeszcze w chwale niemalże oświeconego nauczyciela duchowego, który absolutnie, trudno byłoby to sobie wówczas wyobrazić, nie byłby zdolny do nadużyć i molestowania seksualnego, ani też do wielkiego podziwu dla kogoś tylko dlatego, że żyje na wysokim poziomie materialnym i lata samolotem zwanym Lolita Express. Zatem Deepak Chopra pokazuje nam, że by nie ufać temu, że ktoś używa ładnego języka, że mówi o duchowości. Nadużycia w obszarze tak zwanej niedualności, Adwaita, Vedanty, czy też szeroko rozumianej duchowości są w istocie powszechne. Wystarczy obejrzeć dokumenty na Netflixie czy na innych platformach o różnych sektach, które również twierdziły, że mają monopol na prawdę lub że ich lider jest osobą świętą czy oświeconą w zależności od paradygmatu. Nie powinno nas zatem dziwić, że jak powiada wszak bardzo stare przysłowie, nie wszystko złoto, co się świeci. Tak mówiły babcie, zapamiętaj to, drogie dziecko. Nie oceniaj po pozorach, wtedy cię to nie zdziwi. Dla mnie osobiście Deepak Chopra wzbudził pewne wątpliwości w momencie, gdy zaczął pokazywać się z dość takim wyraźnym brzuszkiem, z otyłością. Dlaczego? Nie dlatego, że jestem tutaj teraz body shamerem i że nie lubię kogoś za to, że nie ma dość samodyscypliny, ale pozwalam sobie rozumieć, że za otyłością jednak u nauczyciela duchowego, u kogoś, kto śmie jawić się jako autorytet, jako osoba, która ogarnęła swoje życie, jest to pewnego rodzaju czerwona flaga.
Bo to znaczy, że sobie pobłaża. I właśnie to pobłażanie sobie później w aktach Epsteina świeci w pełnej krasie i wcale mnie to nie zdziwiło po tym, jak pomyślałam, no chłopak nie ogarnia ciała. A jednak ogarnianie ciała na takim bazowym poziomie jest ważną częścią rozwoju duchowego. Może nie być ważne do jakiegoś czasu, gdy masz inne, poważniejsze problemy i gdy zajadasz swoje stresy, swoje lęki, to rozumiem, że to może nie być priorytet, ale jeżeli śmiesz stawiać się w roli tego, kto jest przewodnikiem dla innych na ścieżce, to tu już się zapala czerwone światełko, no bo ewidentnie czegoś nie ogarniasz i to nieogarnianie łączy się z pobłażaniem sobie. Znalazłam, kochani, jeden wpis z wielu, które przeczytałam na naszym polskim internecie, na naszym Facebooku, który chcę Wam przeczytać, bo uważam, że jest i zabawny, i mądry. Nie wiem, kto za nim stoi, może się ujawni. W każdym razie ktoś o niku Baba Jędza pod postem Roberta Rienta napisał tak. Afera Epsteina to nie jest po prostu historia o jednym obrzydliwie bogatym człowieku z prywatną wyspą i jeszcze bardziej prywatnym sumieniem. To jest regent naszych czasów, prześwietlenie elit. Żyjemy w epoce upadłych autorytetów i to nie takich, co się potknęły na schodach. One runęły jak betonowe pomniki po trzęsieniu ziemi. Prezydent Stanów Zjednoczonych, przywódca wolnego świata, człowiek z czerwonym guzikiem. Coraz częściej przypomina chłopca z piaskownicy, który krzyczy to moje i rzuca łopatką w kolegów. Cesarz świata w wersji limitowana edycja Ego XXL. Ładne, prawda? I dalej ta sama osoba. Papież, Watykan, księża, instytucja kościelna, która miała być latarnią moralności, świeci jak żarówka w piwnicy, mruga, przygasa, czasem wybucha. Święte słowa w niedzielę, skandale w tygodniu, ciche transfery z parafii do parafii, jak w piłkarskim okienku transferowym, tylko że stawką są nie gole, a ludzkie traumy. Lekarze, medycyna konwencjonalna. System, który bardziej zarządza objawami niż przyczynami. Trochę jak straż pożarna, która zamiast gasić ogień, sprzedaje coraz droższe gaśnice i przekonuje, że dym to nowa norma klimatyczna. Tu by się aż prosiło powiedzieć kliniczna. Chorób coraz więcej, leków coraz więcej, zdrowia jakby mniej. Fundacje i schroniska, reklamy, które wyciskają łzy jak sok z cytryny, dramatyczna muzyka, spojrzenie psa w slow motion, narrator z głosem jak z apokalipsy, a potem sprawozdania finansowe. Służbowe all inclusive w ciepłych krajach, nowe suwy do transportu darów, prywatne jacuzzi, dobroczynność w wersji premium. Pomagamy, ale najpierw sobie.
Politycy. Tutaj baba Jędza naprawdę nie musi się wysilać. Wystarczy włączyć wiadomości i zrobić popcorn. Obietnice przedwyborcze składane z taką lekkością, jakby były pisane ołówkiem na zaparowanej szybie. Moralność zmieniana częściej niż garnitury, ideologie jak kolekcje sezonowe. Gdyby hipokryzja była dyscypliną olimpijską, to mielibyśmy złoto w każdej kategorii wagowej. No i w tym całym krajobrazie, mówi dalej ta osoba, pojawia się Epstein, człowiek, który był uważany za elitę, za śmietankę, za wielkich tego świata. I ta afera, zgadzam się tu z moją przedmówczynią, pokazuje, że pieniądze i wpływy tylko uwypuklają to, co w człowieku wcześniej się działo, czyli pokazują poziom narcyzmu, pokazują skupienie na sobie, chciwość i poczucie bezkarności. I chodzi o to, że w całym tym teatrze, jak mówi ta osoba, nie to, że coś śmierdzi, było najzdrowszą reakcją, tylko chodzi o to, że my możemy się zastanowić, czego my się uczymy z tego typu sytuacji, czego się uczymy dla siebie w swoim życiu, by na przykład nie oceniać po opakowaniu, by sprawdzać, z kim mamy do czynienia naprawdę, by być, jak powiedziałam na początku, właśnie sceptycznym. Mam nadzieję, że tego. Bo to, co ci ludzie zrobili lub powiedzieli w kluczowych momentach, podważyło nasz szacunek do nich jako autorytetów moralnych przede wszystkim, jako do ludzi, którzy, no właśnie, robią to, co mówią. Podobnie było z Noamem Chomskim kiedyś w covidzie, gdy on, twórca teorii manipulacji społecznej, która świetnie się stosowała do sposobów zarządzania tym kryzysem na skalę globalną, i o tym mówiłam, jest wideo na kanale na ten temat. Nie twierdząc oczywiście, że żadnej pandemii nie było, tylko że jest zarządzana w sposób ukazujący dokładnie teorię Chomskiego, wspierał autorytaryzm w covidzie w imię dobra wspólnego. Skrajny autorytaryzm, wymuszenia szczepień, zamykanie ludzi i tak dalej. I u wielu osób wtedy, można powiedzieć, stracił swoją wiarygodność jako osoba, nie jako naukowiec. Podobnie Peter Attia, człowiek, który jest znany z propagowania zdrowego stylu życia, chyba nawet jest lekarzem, który mówi o dietach, który pokazuje, jak ćwiczyć, jak żyć w pełni zdrowo, również okazał się być ślepo zapatrzonym w Epsteina jesmenem, który podziwia jego styl życia w sposób otwarty, który wyraża się bardzo niestosownie o kobietach, nazywając je no właśnie, słowem na P. I mówiąc do Epsteina, że jego styl życia jest cudownie, niesamowicie imponujący i że szkoda aż, że nie może nikomu o tym powiedzieć. Czyli ci ludzie, czy to Peter Attia, czy to Chopra, wiedzieli, że jest coś, co należy ukrywać wraz z Epsteinem. Oczywiście wracając do tych teorii spiskowych, nie jest tak, że nie działo się nic. Muszę to powiedzieć, bo wiem, że zaraz się zaczną komentarze, że ja nie wiem, że ja się nie orientuję. Wiadomo, że Epstein, jak wielu narcyzów znanych choćby z III Rzeszy, był zafascynowany eugeniką, <laughs> która została dawno temu obalona jako hipoteza kompletnie nienaukowa, jako pseudonauka. On jednak się nią fascynował, rozmawiał z naukowcami, neurobiologami, genetykami, fundował niektóre badania, ponieważ miał zamiar stworzyć, ale nie ma żadnych dowodów, że stworzył farmę swoich własnych dzieci. Klasyka narcyzmu. Im więcej mnie, tym lepiej. Więc być może kilka dziewcząt zostało faktycznie, że tak powiem, zainfekowanych jego nasieniem. Jest to również fantazja wszechmocnego w swoim mniemaniu narcyza o nieśmiertelności. Niemniej ta farma raczej jako taka nie powstała. Być może były jakieś prototypy, pierwsze eksperymenty, bo jedna z tych dziewczyn w aktach mówi, że czuje się jak żywy inkubator. Więc tego typu aktywności prawdopodobnie były podejmowane, ale to nie znaczy, kochani, nie znaczy, że te dzieci na przykład miały być ofiarą satanistycznych rytuałów. Na to nie ma absolutnie żadnych dowodów. Uwierzcie mi, przeczesałam sieć i wszystko, co udaje dowód, jest po prostu fałszywką. Natomiast mamy tutaj ze znanych osób również Billa Gatesa, który wiadomo, że bywał, podobnie jak Donald Trump. Są zdjęcia, dowody na to, że bywali u Epsteina na jego wyspie. Co dokładnie tam robili, na razie nie wiemy. Natomiast mamy tu ciekawą rozbieżność pomiędzy relacją byłej żony Gatesa, a samym Billem, bo jego żona mówi, że to był trudny dla niej czas i to bywanie Billa na wyspie przyczyniło się do rozpadu ich małżeństwa, że dla niej fascynacja tak młodymi dziewczętami przez dojrzałych, statecznych mężczyzn jest sama w sobie niestosowna i nawet mówi, że współczuje tym dziewczynom.
I że cieszy się, że ma to za sobą. Natomiast Bill Gates mówi, że to są bzdury, absolutne bzdury. Nie ma to nic wspólnego z jego udziałem w tych pedofilskich aktach. A jak jest naprawdę? Albo się dowiemy, albo nie, bo Bill Gates niewątpliwie należy do osób niezwykle wpływowych i mających teoretycznie taką moc, by po prostu przekupić kogo trzeba, o ile taka sytuacja będzie możliwa. Miejmy nadzieję, że nie. Krótko mówiąc, cała afera związana z ujawnieniem akt Epsteina jest aferą poza tym, że silnie polaryzującą, medialną, emocjonującą. Jest aferą, która powinna nas uczyć warunkowego ufania autorytetom, polegania na researchu, dokonywania intensywnych sprawdzeń tego, co widzimy, tego, co słyszymy i wyciągania własnych wniosków w oparciu dopiero o dobre kryteria rozumowania, a nie o deepfake'i czy jakieś tam wpisy kogoś, kto się oburzył. Bo pamiętajmy, myślę, jest to ważne, byśmy zawsze mieli to na uwadze, że człowiek w silnych emocjach neurobiologicznie nie jest w stanie myśleć trzeźwo. Nie mamy dostępu do kory nowej. Jeżeli nie mamy do niej dostępu albo niepełny dostęp, to wyciągamy pochopne i zdecydowanie prowizoryczne wnioski. Dlatego też zachęcam Cię, zrób dystans, oglądaj, słuchaj z dystansem. Postaraj się oddzielić fakty od ich interpretacji i akurat to polecam Ci zawsze, w każdej minucie Twojego życia, by stawać i oddzielać emocje od faktów, interpretacje od faktów, ponieważ interpretacje są wtórne i idą za emocjami, jeżeli pojawiają się emocje. Jeżeli myślisz zaś trzeźwo i trzymasz się faktów, to twoje interpretacje będą dużo lepsze, dużo bardziej poprawne i ostatecznie, jeśli nie wiesz, czuj się śmiało w tym, by zostać w fotelu nie wiem, by się w nim rozgościć i czekać, aż przyjdzie wiem, bo to jest droga środka. Tak bardzo polecana przez wszystkie tradycje mądrości, przez taoistów, przez sufich, przez gnozę, przez każdą jedną właściwie ścieżkę mądrości. Zostań w centrum i nie przejmuj się, że nie wiesz. Ważne, że zachowujesz w tym wszystkim równowagę i dostęp do własnej mocy, bo tę równowagę i ten dostęp chcą ci właśnie zabrać media, które cię wrzucają w skrajności i które grają twoim oburzeniem.
twoim szokiem. To jest dopiero paliwo. Zobacz, że realnie tym paliwem, jeśli byłyby jakieś byty astralne, demony, załóżmy, czy zło w tej postaci ubrane, to właśnie tutaj dawałbyś największą pożywkę, napędzając się tymi chorymi emocjami, lękiem, bólem, szokiem, oburzeniem. A jeśli zostajesz w równowadze, w centrum, połączony ze swoim jestem, z akceptacją tego, co się wydarza, bo ty wybierasz, co wydarza się w twoim świecie, to już jesteś w elicie i to prawdziwej elicie świadomości, elicie ludzi przebudzonych, którzy zarządzają własnym życiem zamiast oburzać się na czyjeś. Jeżeli to wideo coś wniosło do twojego rozważania na temat afery Epsteina czy innych tego typu afer, to proszę, daj łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, naciśnij dzwoneczek, by nie przegapiać innych treści i dołącz do nas, do świadomej, dużej, bardzo wspierającej się społeczności Master Your Life w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie 21 czasu polskiego na tym kanale, na live'ach, na których możesz komentować, zadawać pytania. Oczywiście także tu pod tym wideo będę zachwycona, jeśli pozostawisz swój komentarz. I na koniec, proszę, kochani, bądźmy przebudzeni w sposób nienaiwny. Nie łapmy się teorii o płaskiej ziemi, włączajmy dobre osiągnięcia mądrej nauki w naszą transcendencję, w nasze poszukiwania jaźni, bo tylko wtedy możemy być tą elitą naprawdę, a nie kolejnymi śmiesznymi ludźmi, którzy dokonują duchowego bypassingu i łapią się czegokolwiek, jakiejkolwiek teorii i praktyki, byleby nadać swojemu życiu sens. Nie wierzmy w reptili, którzy żyją z tymi krokodylkowatymi twarzami na tej ziemi, bo to jest po prostu dosyć śmieszne i nie przystoi człowiekowi XXI wieku, który ma dostęp do szerokiej wiedzy, który ma dostęp do swojego rozumu. Osobiście nie poznałam nikogo, kto by widział reptila, więc wyluzujmy. Wyluzujmy też z rytuałami satanistycznymi i mówieniem, że Mel Gibson miał rację. Coś tam powiedział, o czymś tam wiedział, ale naprawdę póki nie mamy dowodów, przynajmniej pozostajmy w nie wiem. Dziękuję i do zobaczenia.